Cześć, tu Gosia.
I Miłosz?
Dzisiaj będzie taki szybki filmik z aktualizacją naszych zakupów zielonego parapetu, jak się miewają roślinki. I też powiem Wam kilka rzeczy, których wcześniej nie zauważyłam. To więc tak. Zielonego parapetu zamówiłam sobie wtedy w tym y, grupowym zamówieniu, co możecie zobaczyć filmik, który dodaliśmy dwa tygodnie temu.
Ech, będę musiał dodać kartę.
Tak, dodasz kartę.
Nie cierpię tego robić.
Tak, zamówiłam Calisję Pink Lady, y, Philodendrona Lemon Lime i Ficusa Elastica, to jest taki czarny z tym czerwonym czubkiem. Wszystkie kwiatki przesadziłam. Fikus, no to to była malutka roślinka, myślałam, że on przyjdzie w doniczce, jednak okazało się, że jest bez doniczki. Ale go posadziłam, na razie się trzyma. Tutaj jest jeszcze ciężko powiedzieć, jak on się tam będzie miewał, ale czuję, że będzie dobrze. Go właśnie też jak wczoraj dodaliśmy filmik, posadziłam eksperymentalnie w Ceramisie.
A też jest w tej nowej doniczce.
Tak, też jest w nowej doniczce zielonego parapetu. Yy, Calisję Pink Lady też przesadziłam, ale to będzie rosło.
Pierwsze włoski.
Bo to jest, tak, bo to jest jak trzykrotka, ona już trochę widzę podrosła. Myślę, że tak, pierwsze włoski w tej doniczce.
No powiedz, że to są pierwsze włoski w tej doniczce, no.
I chcę ją też sobie porozmnażać, trochę pozagęszczać. Tutaj jakieś listki usychają, ale to możliwe, że polałam je po prostu wodą podczas tam mycia doniczki, jak ją przesadziłam. Też fajnie się trzyma, rośnie. No i mój wielki zawód to jest to, czego nie zauważyłam podczas poprzedniego filmu. Jak przyszedł do mnie ten y, Philodendron Lemon Lime, okazało się, że jeden pęd w ogóle jest nieukorzeniony. Kosztowało piętnaście złotych po przecenie, jednak to nie była przecena spowodowana tym, że jest to roślina drugiej kategorii, tylko kupiłam go jako pełnowartościową roślinę, tylko to była promocja na Black Friday, także trochę słabo.
Ale będzie żył?
No, ten jeden pęd ma się świetnie, a ten drugi pęd, no liście były dość uszkodzone, tutaj go wsadziłam tą końcówkę z wierzchołkiem wzrostu do wody. Już mi zaczął tutaj puszczać korzonek. Możesz pokazać?
No to podejdź bliżej.
Okej, pokażę. Widać korzonek?
No.
Tak.
A część dałam do mojego ala terrarium z ogryzkami. Tutaj są liczne eksperymenty, <laughs> nie pytajcie o to. Yy, I jeden też już zaczął tutaj puszcza korzonki w spagnum, to w ogóle się dzieje. Dużo szybciej mogę Wam zrobić odcinek o okorzenianiu ogryzków. Ten tego włożyłam później, także jeszcze nic nie widać. No ale ogólnie słabo, że wysłali roślinę w takim stanie. Się zastanawiałam nad reklamacją, ale już stwierdziłam, że szkoda zachodu i sobie dam z tym radę.
No co mam? Zostaw zielony parapet w spokoju.
No ale właśnie Ci powiem, że ja dużo właśnie osób mi pisało negatywne opinie na ten temat, że yy, rośliny przychodzą w dość słabym stanie niektóre i koleż- z koleżanką kiedyś zamawiałam właśnie też coś, te, tego starta Rowleya, to jej przyszły zgnite po prostu dwa egzemplarze, wiesz?
No to musimy założyć własną firmę i będziemy wysyłać ukorzenione.
No.
Ładnie zapakowane w doniczki.
Tak.
Gosia będzie wam pakować.
Tylko to wiesz, trzeba mieć, żeby móc sprzedawać rośliny, wysyłać je, trzeba mieć uprawnienia, żeby móc wystawiać te paszporty roślin.
Własnoręcznie. No to założymy, założymy Patronite'a i będą nas wspierać i będziemy mogli wszystkich opłacić.
Będę musiała zdać egzamin. Będę <laughs> musiała zdać egzamin, żeby móc wystawiać paszporty.
Polsatu.
Tak, ale to może kiedyś. Także to tyle w dzisiejszym odcinku. Chciałam Wam zrobić taką...
Jeszcze coś z bliska mam pokazać?
No możesz pokazać tego dendrona.
To idziemy. Koniec nieruchomej kamery.
Tutaj są te moje ogryzki. Czekaj.
Wygląda to jak miejska dżungla.
Tak, pokażę im tego, jak puszczę już korzonki. On jest dopiero tydzień w tym spagnum. A tutaj jest w wodzie. Ja go właśnie pociąłam na te ogryzki, bo on mi słabo tutaj w wodzie się ukorzeniał, a tam od razu poszło. No i tutaj możesz jeszcze pokazać te suche listki na tej Kalisi Pink Lady.
Ale ładnie wygląda ogólnie.
Tak, ogólnie wszystko będzie rosło moim zdaniem, ale...
W ogóle jak coś do ceramisu się włoży, to od razu lepiej wygląda.
Tak, tak bardziej ekskluzywnie, no nie?
No. Wygląda, jakby to było z jakiegoś wypuszczone tego dżungli.
Tak.
A ten listek nie jest jakiś chory? Ten do góry?
Który?
Czy on taki ma być, ten, ten kolorowy?
Ten, one takie mają właśnie, o co chodzi z tym fikusem elastiką.
Tak?
Tak.
Ja się nie znam.
No.
Ale ogólnie no, wszystko będzie żyło. Także może w przyszłości sprawdzimy inne sklepy z roślinami. Możecie mi pisać, w jakich y, sklepach z roślinami właśnie robicie zakupy i które polecacie.
Internetowe.
Tak, żebym była zadowolona w stu procentach, bo kusi mnie teraz, żeby zamówić fikusa discolor albo jakąś aglaonemę ładną. Także zobaczymy. Możecie mi napisać też w komentarzu, jakie macie doświadczenia z zielonym parapetem. I zostawić y, lajka i suba, jeżeli Wam się podobało.
Dobrze. Dobrze, ty cię braku, ty.
Tak, no, to pa.
No, trzymajcie się.